Witajcie w dzisiejszym odcinku zasady gry ZOMBIAKI i ZOMBIAKI dwa Atak na Moskwę. Zapraszam do oglądania. Cześć, Kaczmar z tej strony Geek Factor T V. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zasady gry ZOMBIAKI oraz ZOMBIAKI dwa Atak na Moskwę. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że do, od wydawnictwa Portal dostałem do zrecenzowania grę ZOMBIAKI dwa Atak na Moskwę, za co bardzo dziękuję. No ale ponieważ wcześniej nie recenzowałem gry ZOMBIAKI, to postanowiłem zrobić tak, co też zrobiliśmy w recenzji z Magotem, że y, przedstawię wam zasady do gry ZOMBIAKI, a potem wam przedstawię, na ile, na ile te zasady się zmieniły w przypadku gry y, Atak na Moskwę. Yy, także tak, wspomniana recenzja z Magotem, jeżeli chcecie ją zobaczyć, kliknijcie proszę w ten link, ta notyfikacja przeniesie was do filmu z recenzją. Tutaj natomiast zasady i bez zbędnych wprowadzeń zapraszam was do gry, do, do zasad gry, przepraszam, ZOMBIAKI i ZOMBIAKI dwa Atak na Moskwę. Hej! Witajcie moi drodzy, oto stół przygotowany do gry w ZOMBIAKI. Zaczynamy o, tradycyjnie od wprowadzenia. Co we wprowadzeniu ma, co wam tutaj powiem, co znajdziemy w tej grze. Przede wszystkim macie dwie talie kart. Jedna kar-, talia kart dla zombiaków, druga talia kart dla ludzi. Różnią się rewersami. Oczywiście na początku gry decydujecie, kto chce być zombiakami, kto chce być ludźmi. Poza, poza tym macie takie, takie pięć kart przecznic. Te karty są tutaj ładnie ponumerowane. No i teraz tak, o co tutaj chodzi? Ponieważ to jakby ustawia wam planszę. Musicie teraz sobie wyobrazić, że karty będziecie wystawiać przy każdej, na wysokości każdej z kart przecznic, czyli na każdej przecznicy, na jednym z trzech torów, czyli będziemy iść w ten sposób, tutaj albo tutaj. No i tak te trzy tory musicie sobie tu wyobrazić, tak żeby tor się z ulic, z przecznicami oczywiście yy, krzyżował. No i teraz tak. Piąta przecznica i tutaj traktujemy jest jakby taka linia cmentarza, a dla, dla przepraszam, barykady. E, przepraszam, musiałem troszkę odwrócić, bo mi się pomieszało i w złym miejscu położyłem talię ludzi, a innym talię y, w złym zombiaków. Przestawiłem to tak, ponieważ zależy mi, żeby talia zombiaków była tutaj. E, co chciałem powiedzieć? Tutaj, gdzie jest pierwsza przecznica, to wyobrażamy sobie tutaj taką linię barykady, za którą są ludzie, a tutaj wyobrażamy sobie linię cmentarza. No i teraz tak. Co jeszcze mamy w tej grze, co byśmy chcieli wiedzieć? Mamy tutaj różne żetony, żetony obrażeń.
Dodatkowo mamy taki jeden żeton, który wejdzie do gry przy zabiciu konkretnego zombiaka. Tam jest to opisane na kartach. No i mamy trzy żetony rozkazów bossa. Boss to jest również jedna karta. Jeżeli będziecie ją zagrywać, to wtedy te żetony będą wchodzić do gry. Teraz tak, jak wyglądają karty? Karty przede wszystkim dzielą się na dwa rodzaje. Karty planszy i karty akcji. Karty planszy zawsze są opisane tutaj na środku karty. I to są karty, które gdzieś kładziemy na planszy zgodnie z tym, jak jest to opisane. Zombie, zaraz zobaczcie, jak zawsze kładziecie karty zombiaków. Karty akcji natomiast zawsze są opisane u góry. Jeżeli chcemy tę kartę zagrać, to zagrywamy jej efekt, który jest tutaj opisany i ją odrzucamy. To tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o wprowadzenie. Przejdźmy do rozgrywki. Rozgrywka wygląda tak, że każdy gracz w swojej turze będzie musiał wykonać pięć rzeczy. Możliwe, czasami jedne z nich nie będą, nie da się wykonać, więc wykona tylko cztery. No ale tutaj macie je tak ładnie opisane na takiej małej ściądze. I zawsze zaczyna gracz zombie. No więc po prostu przejdźmy teraz przez te wszystkie akcje. Najpierw jest usuń karty, które przestały działać. W tym momencie chodzi o to, że wiadomo, przy, na, na początku pierwszej rundy to takich kart nie ma, ale może być tak, że na waszej planszy są jakieś karty, które miały działanie tylko przez jedną rundę, więc w tym, to jest ten moment, żeby teraz te karty z gry usunąć. Drugą rzeczą, którą robicie, jest przesunięcie kart planszy. O co tutaj chodzi? Jeżeli znajdują się jakieś karty planszy, na których jest jasno napisane, że one się przesuwają do przodu o jedno pole na początku rundy, to teraz jest ten moment, żeby to zrobić. Od razu wam mówię, zombiaki to są karty, które zawsze się przesuwają o jedno pole. Czyli zombiaki zawsze się zbliżają do barykady. Następnie jest dociągnięcie do czterech kart. I o co tutaj chodzi? W zupełnie pierwszej rundzie dociągamy karty. To, to jest moment, kiedy dociągamy karty stali. No i teraz w zupełnie pierwszej rundzie dociągamy cztery, ponieważ jest dociągnij do czterech kart. I zagrywamy sobie tutaj na linii cmentarza, prawda? Tak jak powiedziałem. No i teraz może się zdarzyć tak, że w wyniku waszych działań yy, na linii waszego cmentarza albo na linii barykady w przypadku ludzi yy, zostaną dwie karty, zostanie jedna karta, bo stwierdzicie, że nie chcecie ich wykorzystywać w tej rundzie, więc je sobie zostawiacie do kolejnej rundy. No więc jeżeli na początku kolejnej rundy będziecie mieli powiedzmy trzy, dwie karty, to znowu podczas dociągania kart dociągacie do czterech kart, czyli nie dociągacie czterech, tak jak w pierwszej, tylko dwie. Żeby na początku zawsze w tym miejscu dociągać do czterech kart, żeby cztery karty znalazły się na waszej linii. Linii cmentarza w przypadku zombie, linii barykady w przypadku ludzi. Teraz tak, jak dociągniecie i będziecie mieli cztery karty, to teraz wybieracie i jedną z nich odrzucacie. Proste, macie tutaj taki stosik, sobie robicie kart odrzuconych i na ten stosik odrzucacie jedną z kart. I teraz uwaga, ostatnia rzecz, najistotniejsza, ponieważ teraz zagrywacie karty. No i tak de facto tutaj już mogłoby się tak naprawdę tłumaczenie kończyć, ponieważ chodzi o to, że yy, To, co możecie z kartami zrobić, jest tutaj bardzo jasno na karcie, na każdej z tych kart opisane. Ale tutaj przejdźmy przez takich kilka elementów. Po pierwsze, jeżeli jest to zombie w przypadku zombiak, gracza, który gra zombiakami, to, zagra, to za, inaczej, zagranie karty może, zagrać kartę można na kilka rodzajów. Przede wszystkim można ją zagrać, czyli jeżeli jest to zombie, tak jak już chciałem powiedzieć, to po prostu ją kładzie na planszę. Zawsze wykłada zombie na piątej przecznicy. Zagrywa tą kartę. Albo, jeżeli jest to karta akcji na przykład, to wykonuje jej efekt i ją odrzuca. Na przykład karta Chuck. Odrzuć na śmietnik wierzchnią kartę ze stosu kart zombiaków. Bum. Bierzemy i odrzucamy temu graczowi jedną kartę. A ta karta również jest odrzucana. Tak wygląda zagrywanie kart. Inna rzecz to zachowanie karty, czyli on stwierdza, dobra, no to tą sobie zagrałem, a tą sobie zachowuję. I trzecią rzecz jest odrzucenie karty, czyli i tak możecie stwierdzić, że macie za dużo i się pozbywacie i dajecie jeszcze jedną kartę na śmietnik. Teraz tak, o co będzie w tej grze chodziło? Zombiakom będzie chodziło o to, żeby dojść do barykady, przekroczyć barykadę. Ludziom będzie zależało na tym, żeby wybić jak najwięcej zombiaków, żeby do, do tego nie doszło. Wybijanie zombiaków będzie przebiegało w ten sposób, że tutaj na tej karcie, jak widzicie, macie licznik, ma, macie siłę zombiaka. Ile obrażeń on musi otrzymać, żeby zginąć. No i teraz mamy takie różne karty, na przykład... E, coś tutaj wyciągnę dla was dobrego, prostego w miarę. O! Krótka seria. Krótka seria zadaje dwa obrażenia. Yy, trafia najbliższego zombiaka na torze i trafia i zagrywa dwa obrażenia. Czyli jakby była, nie wiem, jakaś taka sytuacja, powiedzmy o... No to ja stwierdzam, że trafiam tego. Nie mogę podjąć decyzji, żeby trafić tego, muszę trafić tego. Zadaję dwa obrażenia. Wówczas biorę dwa żetony tych obrażeń. Nieważne, co one mają na sobie narysowane, narysowane. Chodzi o to, żeby wziąć dwa znaczniki obrażeń i kładziemy na zombie. Jeżeli ilość znaczników będzie równa tej sile, sile zombiaka, no to wówczas ten zombiak zostaje z gry odrzucany. Natomiast, co jest tutaj istotne i o tym pamiętajcie, błagam, myśmy o tym regularnie zapominali. Jeżeli zombiak zostanie trafiony, ale nie zabity, to cofa się o jedno pole. Chyba że jest to niemożliwe, bo stoi za nim inny zombiak. Ale generalnie cofa się o jedno pole. Jeszcze jedną rzecz chciałem wam powiedzieć tutaj związaną z tymi żetonami bossa, bo to nam też trochę zajęło zrozumienia. Boss to jest taki specjalny zombiak, który właśnie ma w prezencie trzy takie żetony. I o co z tym chodzi, już wam mówię. Nie mogę, nie mogę bossa znaleźć, oczywiście jak na złość. O, boss to jest ten koleś. No i teraz tak, jak ja będę chciał go zagrać, to mogę go zagrać na dowolnego zombiaka. I teraz tak, tak naprawdę czyni, to nie jest tak, że on jest bossem, to jest tak, jakby ta karta czyniła z tego zombiaka bossa. No i teraz tak, kładę tego bossa na zombiaku i daję mu te trzy rozkazy.
I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że raz na turę, włącznie z tą turą, w której tego bossa położyłem, on może wydać jeden z tych żetonów, żeby poruszyć dodatkowego zombiaka. Czyli na przykład na, w tej turze stwierdza, poruszę go, kładę na nim jeden żeton rozkazu, on się porusza do przodu dodatkowo o jedno pole. Przy czym jest ważne, akurat teraz dałem zły przykład, bo zombiaków, zombia, zomb, rozkazów słuchają zombiaki o sile trzy lub mniejszej. No tutaj jest Krzysztof na przykład ma siłę dwa, więc nim mogę poruszyć, dając mu ten żeton rozkazu. No i teraz co jest ważne? No i on tak, że tak powiem, będzie sobie tych zombiaków przemieszczał dodatkowo o jedno pole. O proszę, tak, wszystko fajnie. No i sam będzie też się poruszał. No i teraz co jest ważne, bossa zabija się w ten sposób, że się zabija tego oczywiście zombiaka, który uczynił, którego uczynił bossem. No i co, to jest, co jest tutaj istotne? Że jeżeli zginie zombiak boss, to wszystkie te zombiaki, które się poruszyły na skutek jego rozkazów, cofają się o jedno pole. Po to są te żetony, żebyśmy po pierwsze pamiętali, ile już rozkazów bossa wydaliśmy, a po drugie, które zombie się, zombiaki się poruszyły na skutek wydania tych rozkazów. Z takich jeszcze ostatnich informacji, co wam powiem, no mamy tutaj w karcie ludzi, macie coś takiego jak strzał. No to są najczęstsze karty, żeby, prawda, zadać obrażenia zombiakom. O co chodzi? Tutaj macie taki symbol, który oznacza, że musi być czysta linia strzału, żeby taką rzecz zrobić. Czysta linia strzału to znaczy, że nie może być na, że tak powiem, po drodze nic, co by ten strzał blokowało, a rzeczy, które blokują strzały, są oznaczone tutaj. To jest symbol, który oznacza blokadę strzału. Jeszcze inną rzecz, którą tutaj podam. To jest to, że na rewersie kart zombiaków, jak widzicie, również jest symbol jakby siły zombiaka. O co chodzi? Chodzi o to, że czasami niektóre y, karty wprowadzają taki efekt, że jak zombiak zginie, to zamienia się w zombiaka o sile jeden. No to wtedy wówczas go obracamy, kładziemy go, no i on gra jak każdy inny zombiak, czyli na początku każdej tury się przesuwa jedno pole do przodu, na przykład. Jeżeli zdarzy się tak na przykład, że nie wiem, że jakaś akcja każe wam wprowadzić do gry dwóch zombiaków o sile jeden, no to wiadomo, bierzecie dwie karty z stosu kart odrzuconych, odwracacie je, no i je wprowadzacie do gry tak, jak jest tam na tej karcie danej opisane. Kiedy gra się kończy? Gra się kończy wygraną jednego z graczy. I teraz tak, gracz grający z zombiakami wygrywa w momencie, w którym dowolny zombiak przekroczy yy, granicę barykady, czyli wyjdzie, będzie na pierwszej przecznicy, będzie pora, żeby go poruszyć i on się porusza jedno do przodu. Zombiaki wygrały. Kiedy wygrają ludzie? Kiedy gracz z zombiakami będzie sobie tak wesoło te karty dociągał, zagrywał, różne z nimi rzeczy zrobi i nagle dojdzie do karty świt. Jeżeli dojdzie do tego, że on tą kartę świt będzie musiał dociągnąć, w tym momencie przegrywa grę. Czyli to jest tak, że na zasadzie, jeżeli będzie dociągał w ostatniej turze powiedzmy trzy karty i dociąga raz, dwa, trzy i czwartą jest świt, ale on chciał, on miał dociągnąć tylko trzy, to jeszcze nie przegrał. Pomimo tego, że widzi, że ta karta świt będzie następna, to jeszcze nie przegrał, rozgrywa jeszcze jedną rundę i dopiero w następnej rundzie, kiedy będzie jego kolej, żeby dociągnąć karty, Dopiero ją dociąga. No i to jest ważne, bo on może na przykład w tym momencie jakiegoś zombiaka posłać tutaj centralnie na przód. Człowiek, ludzie, <laughs> człowieki, ludzie mogą go nie zabić. No i teraz będzie kolejna runda, a runda się od czego zaczyna? Od tego, że się poruszają zombiaki. I więc zanim by dociągnął kartę, zanim dociągnąłby świt, to zdążyłby jeszcze wygrać. Inna sytuacja jest taka, że jeżeli miałby do pociągnięcia powiedzmy cztery karty i zaczyna ciągnąć raz, dwa, trzy, też już przegrywa z automatu. Czyli tak, ludzie przegrają w momencie, jak którekolwiek zombie przekroczy barykadę. Zombiaki przegrywają, jak dociągają kartę świtu. I to wszystko. Teraz uwaga, to zdejmujemy ze stołu. Proszę bardzo, jak zasady się zmieniają w przypadku gry Zombiaki dwa Atak na Moskwę. Nie zmieniają się w ogóle. Otóż tak, kropka w kropkę, dokładnie te same zasady. Co tutaj, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że w drugiej edycji, w części drugiej mamy kartę barykady i karty cmentarza, tak? Czyli ludzie mogą sobie ustawić kartę barykady, kartę cmentarza i po prostu pomiędzy nimi wykładają karty przecznic. Oprócz tego jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to fakt, że tamtej, w części pierwszej nie było za dużo gier dla gracza kierującego ludźmi, które by się ruszały na początku rundy, tak? Czyli nie było jakby takiego za dużo odpowiedników zombiaków. E, tutaj natomiast już jest takich parę opcji. Jedną z, taką, jedną z takich kart jest na przykład karta Trabant. E, człowiek jak go wykłada, to potem on się również na początku rundy porusza o jedno pole do przodu, tak jak się poruszają zombiaki o jedno pole do przodu. Oprócz tego naprawdę żadnych innych różnic między tymi grami nie ma. Różnią się karty, różnią się oczywiście przez to efekty, różnią się zombiaki, różni się miejsce akcji fabularne i to wszystko tak naprawdę. Słuchajcie, tak jak wam powie, zobaczyliście, zasady są strasznie proste, bardzo szybko idzie je wytłumaczyć, a różnice w zasadach między zombiakami jeden a zombiakami dwa są żadne. Umówmy się wprost, są żadne. E, więc tak naprawdę wszystko. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, e, to piszcie, pytajcie się w komentarzach. E, fajne jest to, że w obu przypadkach w instrukcjach pod koniec znajduje się dokładnie opisane opisanie efektu każdej z kart, którą w tej grze będziecie zagrywać. Co jest dosyć fajne, bo w tym momencie roz-, u nas nieraz rozwiało wiele, wiele różnych, różnych wątpliwości. Więc tutaj też się tym w razie czego posiłkujcie, ale mówię, komentarze są po to właśnie, żeby zwracać mi uwagę albo żeby się mnie pytać o różne rzeczy. Jeżeli wy na przykład dopatrzyliście się jakichś różnic w Zombiakach dwa od Zombiaków jeden, na które ja nie zwróciłem uwagi, to śmiało też o tym do mnie napiszcie.
Eee, co? No to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję bardzo wydawnictwu Portal za y, podesłanie mi tej gry do recenzji. Jak widzieliście zapewne w recenzji, y, gra mi się bardzo podobała. Magotowi trochę mniej, ale też mu się podobała. E, nie podobała mu się, bo częściej wygrywałem. No. <laughs> Także tak. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, róbcie wszystko to, co i tak robicie. Widzę, że tam was ciągle przybywa i to mnie bardzo, bardzo cieszy, bo strasznie lubię to dla was robić, a to, że was przybywa, to jakby jest dla mnie takim konkretnym motorem, żeby to dalej dla was robić, bo rozumiem, że gdzieś to tam do was dociera i się jakoś tam wam to podoba. Mniej lub więcej. Mniej lub bardziej. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Cześć!